I...
Kurwa.
I dupa. <laughs> Nie działa. <laughs>
Do Streamlabsa. Jak wejdziemy sobie do... No i okej. To cała wielkość naszej... Te wiadomości się pokazują, znikają.
Dobra.
Na przykład później znowu ktoś coś napisze, pojawi coś nowy napisze, to to będzie cały czas do góry lecieć.
Zobaczymy.
Więc to jakby od was zależy, czy chcecie mieć zawsze włączone wiadomości, czy też nie. No i chat delay, czyli opóźnienie, czyli jeżeli ktoś napisze teraz, to na przykład po 5, może ktoś po 10 sekundach będzie chciał coś takiego mieć, albo po 5 to wiadomo. No i można jeszcze włączyć animację tego takiego przejścia. O, widzicie, tutaj zniknęła przed chwilą wiadomość. Dobra, nie będę więcej gadać. No i oczywiście jak zmienimy, no to klikamy Save Settings. Dobra, klikamy copy i teraz wchodzimy do naszego OBS-a. Proszę bardzo. No i cóż w takim OBS-ie możemy zrobić? Klikamy sobie plusik, następnie wybieramy sobie przeglądarka, wpisujemy chat live. No i klikamy sobie tutaj, Ctrl A, Ctrl V i klikamy OK.
Kutas kozła!
No i mamy nasz czat gotowy. Teraz musimy to jakoś sprawdzić.
Dobry.
Kozioł przyszedł.
Ja nie wiem, czy my to sprawdzimy, ale spróbujemy. Dobra, wejdźmy sobie na to.
Co tam u państwa?
Nic.
Co robić?
Po staremu.
No nie sprawdzimy. Kurczę.
Ustawiam Eurotracka.
Okej, dostałem się jakoś do mojego jakby czatu na żywo. No i tak to nie zadziała, to uwierzcie mi na moje słowo, że to na pewno się zadziała.
Dobra, powinno być git.
Tutaj się jak widzicie, pojawia się nam. Niestety nie da rady, aczkolwiek naprawdę, nie wiem, może jakoś... Okej, jak widzicie, tutaj się jakby to nie chce pojawić z powodu takiego, że ta transmisja musiałaby być publiczna. Ale, zobacz, szybciutko. Klikamy sobie, piszemy raz, dwa, trzy na przykład. O. I teraz wrócimy sobie do Streamlabsa. To tutaj, o, widzicie, pojawia się nam. I taki czat powinien być właśnie tutaj, ale tego nie ma z powodu, iż.
<laughs> Co on odjebał? Jesteś, Piotr?
Jestem.
<laughs> Przyszedł, przywitał się i poszedł.
No Deu. Kurwa, działa! Uuu! Bo jakoś tak po długim czasie odpaliło, ale odpaliło, dobra. To co? To się stąd wylogujemy. Log out.
Seed. Dobra.
Dobra, daję na tą klawiaturę, bo jednak potrzebuję tej klawiatury.
A może dlatego to mi się nie wyświetliło, bo chodzi, że nie miałem ustawionego top chatu. Ale nie, to nie ma znaczenia, bo to bierze. Nie wiem, działa, to nieważne. Nie będę wnikał. Jak działa, to niech działa.
Działa, działa.
Działa.
No. Działa, jak działa, to się nie wnika.
A może bym w ogóle dodał scenę z gry, tak myślę.
Co?
Może bym w ogóle dodał scenę z gry.
Też o tym myślę.
<laughs>
Żebyś dodał tak.
Gra.
Dobra, to na razie to se wyłączę.
Euro Truck. Jak? Dobra, to już podziękuję. Tu jest ok. No i teraz jedyny sposób, na przykład, żeby puścić muzykę, to musiałbym korzystać z tego Spotify, nie? Licencji.
Znaczy nie. Z niczego nie musiałbyś korzystać.
No ale żeby mi nie poszedł strajk zaraz, no.
Masz. I tak ci pójdzie i tak. Mi już ile razy wyjebał. Ja mam wyjebane w to.
Hiu, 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 hiu.
<laughs>
Ajo, ajo, ajo. Ajo, ajo, ajo.
Jo, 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 jo.
Ajo, ajo, ajo. Kuźwa, dwa lata.
To jak?
A ja? A jak? Wii, wii.
Siedź dwóch banda, dwóch debili, kurwa, i odpierdalaj, kurwa, jakieś.
<laughs> O kurde. No. Coś w tym jest. Kurna. No, no złap to! No. Kurna, no. Gdzie to tu ten? Kurna, nie to chciałem. No. Działaj.
Simul.
Działaj. Działaj. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Ciu, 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 ciu.
Kurwa. Euro Truck 2! Nowy program do transmisji. Dobra, będzie.